Jedną z form przeciwdziałania cyberprzestępczości jest edukacja użytkownika. Jak pokazują statystyki, liczba cyberprzestępstw wzrasta, natomiast stopień świadomości użytkowników w dalszym stopniu pozostawia wiele do życzenia. Bezpieczeństwo podczas korzystania z cyberprzestrzeni może użytkownikowi zapewnić przede wszystkim wiedza, szeroko rozumiana świadomość i znajomość możliwości, jakie oferuje urządzenie, z którego korzystamy, a także znajomość metod działania sprawców. W Polsce dominują przestępstwa komputerowe, w których urządzenia elektroniczne, takie jak komputery czy smartfony, są jedynie narzędziem do popełnienia innych przestępstw. Przestępcy podczas próby oszustwa lub kradzieży danych często próbują uwiarygodnić swoje działanie lub samych siebie, niejednokrotnie podszywając się pod administrację strony, pracownika banku czy kuriera. Podczas działania sprawcy niemal zawsze proszą o udzielenie informacji i danych, o które nigdy nie poprosiłaby osoba, za którą się podszywają. Właśnie w takich przypadkach wspomniana wcześniej wiedza i umiejętności najczęściej pomagają użytkownikowi wzbudzić podejrzenia oraz uchronić go przed przestępstwem. W wielu przypadkach sprawcy wykorzystują pocztę elektroniczną, by za jej pośrednictwem na masową skalę rozesłać linki prowadzące do fałszywych stron, które łudząco przypominają te prawdziwe. Klikając w link nierzadko na urządzenie użytkownika pobierane zostaje urządzenie szpiegujące bądź wirus. Sama zaś fałszywa strona służy do kradzieży danych oraz dokonania płatności za fikcyjną usługę. Dbając o swoje cyberbezpieczeństwo w dobie pracy zdalnej, koniecznym jest posiadanie programu antywirusowego, korzystanie z odpowiednich systemów zabezpieczających oraz aktualizacja oprogramowania. Niech to nie uśpi jednak naszej czujności, gdyż nawet korzystanie z najlepszych zabezpieczeń może nas nie uchronić przed naszymi własnymi błędami, które mogą nas kosztować wyciekiem naszych prywatnych lub firmowych danych do sieci. Praca zdalna niewątpliwie ułatwia wykonywanie obowiązków pracownikom, ale sprawia, sprawia również, że stają się dużo bardziej podatni na cyberataki. Według danych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku aż dwadzieścia dwa procent Polaków posiadało możliwość łączenia pracy biurowej ze zdalną, a dwanaście procent wykonywało pracę tylko i wyłącznie z domu. W branży I T odsetek ten wzrósł aż do siedemdziesięciu czterech procent. W samym tylko dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku odnotowano w Polsce około trzydziestu tysięcy naruszeń bezpieczeństwa. Jest to o sto osiemdziesiąt dwa procent przypadków więcej niż w roku dwa tysiące dwudziestym.
Najczęstszymi celami cyberprzestępców są serwery w chmurze, a następnie poczta firmowa. Jak więc minimalizować ryzyko i ustrzec się przed cyberatakami? Z pomocą może nam przyjść zasada zero zaufania, według której ataku należy spodziewać się w każdym miejscu i w każdej chwili. Każdy użytkownik i urządzenie może stanowić potencjalne zagrożenie. Obecnie jedenaście miliardów urządzeń jest podłączonych do sieci. W Polsce siedemdziesiąt siedem procent osób powyżej piętnastego roku życia korzysta z internetu, a dziewięćdziesiąt sześć procent z telefonu komórkowego. Dlatego zasada zero zaufania dotyczy również urządzeń mobilnych. Pomaga to nie tylko zminimalizować potencjalne ryzyko, ale także w razie wystąpienia incydentu zmniejszyć średni koszt naruszenia ochrony danych. W porównaniu do organizacji, które nie korzystają z tego podejścia, koszty są znacznie mniejsze. Aby zminimalizować ryzyko ataku przed dostępem do danych, powinno nastąpić uwierzytelnianie i weryfikacja tożsamości użytkownika. Cała komunikacja prowadzona w firmie powinna być zabezpieczona niezależnie od lokalizacji. Ograniczenie dostępu do danych i zasobów w organizacji do minimum, a także kontrola uzyskanego dostępu powinna być podstawą. Warto też pamiętać o korzystaniu z V P N, czyli wirtualnej sieci prywatnej. Nie tylko na urządzeniach takich jak firmowe komputery stacjonarne, laptopy czy tablety, ale także na smartfonach. Podstawą powinno być także wymaganie weryfikacji od każdego użytkownika, który chce otrzymać dostęp do służbowych danych, czy zastosowaniu kilku warstw ochrony i stosowanie domyślnego szyfrowania danych. Bądźmy bezpieczni w sieci.